Witamy ponownie. Dzisiaj na pokładzie jest Amelia ze mną. I jedziemy do Ikei znowu. Po prostu Ikea powinna nam jakiś rabat dać za to, że takie zakupy robimy w Ikei. A widzicie, co tam z tyłu jest? Tu prawie nic nie ma. Wszystkie fotele wyjęte. Dlaczego aż tak? Ja po prostu jadę po sofę, bo ta sofa nasza gdzieś się popsuła wczoraj. Nie, wczoraj.
Nie, wczoraj.
Znaczy, ona się już popsuła wcześniej, tylko ja dziś wczoraj odkryłem, co tam jest, że jak się siada albo kładzie, coś tam strzela. Okazało się, że dwie metalowe belki takie w poprzek po prostu spawy puściły. Zaraz powiecie dlaczego. Da, bo Adaś ciężki. Nie! Po prostu wyeksploatowało się. To łóżko się non stop składa, rozkłada, składa, rozkłada. Bo my nie mamy tej sypialni, bo mamy 3 pokoje. No i tak jest. I musimy spać w dużym pokoju. Z rana zamówiłem, że dzisiaj chcę odebrać. No i przyszło potwierdzenie, że już jest do odebrania właśnie między 18 a 19. Jedziemy trochę wcześniej, bo nie wiem, czy mi się to wszystko zmieści. Bo jadę odebrać sofę nową. No, jak coś, to się meldujemy na miejscu. Zobaczymy, jak to nam będzie wychodziło. Czy się załaduje na raz. Jak coś, to Amelia zostanie
A ja nie chcę.
na godzinę mniej więcej, bo tyle mniej więcej będzie trwało i zostanie z jakąś tam paczką, będzie czekać. Ma termos z herbatą, ciasteczka dzisiaj zrobione.
I ciastka, która mama sama zrobiła. I one są bez cukru, jak mama mówiła. Może tam cukier jest od orzeszków, co mama kupiła, ale tak to nie dodawała cukru, tylko tam są orzechy, jakieś suszone jeszcze owoce i one są takie pyszne. Na pewno będzie jeszcze filmik z tego, prawda, tata?
Ta, najpierw my testujemy, bo nie chcemy was w bambuko wprowadzać, no nie?
No.
Wolimy sami to sprawdzić i dopiero wam pokazać przepis. Dobra, nie zanudzam, meldujemy się na miejscu, jak będziemy pakować. Jesteśmy na miejscu. Normalnie jesteśmy, można powiedzieć, 40 minut wcześniej. Może mi się uda wcześniej odebrać, żeby, wiadomo, nie tracić czasu, no bo zacząć o 18, a zacząć o pół godziny do przodu. Idę, ryzykuję. <laughs> Jak coś, to się zaraz melduję. Mamy. I to ma się nam tu zmieścić.
W ten bagażnik. <laughs> Jeszcze tutaj jeszcze są.
We've got a fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. That star's got nothing on you. That one's brand new, still it's got nothing on You tonight. We could get back to this, catching up what we missed, or we could just relive that summer night. For all I care, we could spend the firewood till it's end. Nobody's
Drugie podejście. Okazało się, bo tego nie rozpakuję, tego też nie rozpakuję.
Ale to.
Tego nie rozpakuję, a to rozpakuję, bo tam są miękkie rzeczy.
No.
brand new, still it's got nothing on you tonight. We've got a fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. That star's got nothing on you.
Żeby to weszło, bo jak to nie wejdzie, to ja będę tylko przez takie coś stała tutaj, no 30 minut, bo jak jechaliśmy, to 30 tak minut zajęło, albo nawet mniej. Zamknie się? Och, zamknęło się, juhu!
Amelia nie zostaje.
Juhu! No jeszcze takie malutkie paczuszki, ale to powinno wejść. Jak nie...
Nie, nie zmieści się Amelia, musi zostać.
<laughs> Wejdzie, bo może to nawet do mnie pójść, bo no...
No nie zmieści się.
Ha, ha, ha! Nie będę tutaj stać przez takie malutkie paczuszki. Wejdzie, powinno wejść. Na górę można. Tata, na górę.
Nie chcę do poduszki. O, tu. Jak ja lubię wyzwania.
<laughs> Ta paczka nie może wejść.
Co się nie robi, żeby lepiej się spało?
<laughs> No i weszło wszystko. Wszystko zamknie się, bagażnik?
Nie.
Juhu!
Już tak. Na zakończenie, znaczy na zakończenie jeszcze będziemy film, jak będę to montował. Ale grunt, że ja mam normalną pozycję i nie muszę tak siedzieć jak Amelia. Ale Amelia jest szczupła, więc się tu wkitra. I Amelia się od razu cieszy, że nie musi zostać.
Jeszcze się...
Zaraz dzwonimy do Gabi, że wszystko jest.
Nie, normalnie.
Dobra, no to się meldujemy na miejscu.
Adam już z dziewczynami przyjechał, a czy z Amelką. I już zaczyna montować. Że w Ikei fajnie jest, że są pokrowce ściągane do prania. Tak jak już wcześniej kiedyś mówiłam, że ja uwielbiam Ikei ze względu na to, że te pokrowce mogę sobie dwa razy w roku wyprać. Kanapa jest czyściutka. My mieliśmy kiedyś normalną kanapę i ja prałam, ale później mimo wszystko już po tym praniu ta kanapa jeszcze się bardziej brudziła. Jak się ma dzieci, i chociaż nie tylko.
To jestem zadowolona z tych pokrowców. Tym razem wybraliśmy taki kolor, taki szary, ciemniejszy.
Ciemniejszy, szary. Zresztą tak ciężko powiedzieć, no bo folia swoje robi.
O.
To nie jest taki typowy ciemny, bo jeszcze jest ciemniejszy.
Nie, nie. Nie jest taki ciemny. Później jak już złożymy, to wtedy pokażemy. Adam będzie teraz montował.
A, na razie muszę odpocząć, bo się przed chwilą zmęczyłem, bo stare łóżko demontowaliśmy.
I to taka rogówka jest.
Z Ikei też, no ale tamte się już popsuło.
Tak.
Dobra, więc trzeba jeszcze zabrać się, bo trzeba chyba dzisiaj spać na nowym.
A jak nie, to będziemy na podłodze spać. <laughs>
Materac jest.
Nie, masz materac.
No to nie jest źle.
No, materac jest. No, Beluś już szaleje. Tylko Beluś będzie miał problem, gdzie będzie spał, bo jego łóżko było tam, w rogu. A ta sofa jest dłuższa, znaczy szersza i będzie do samego rogu. I jeszcze troszeczkę tam do stołu dojdzie, tam parę centymetrów.
Nic, później poszukamy.
Chyba że Beluś będzie tu miał swoje może miejsce.
No, coś pomyślimy. Jak już będzie łóżeczko, wtedy będziemy myśleć.
Ale muszę najpierw dojść do siebie, bo gwiazdki widzę. <laughs> Dobra.
Adam już rozłoży to łóżeczko, montuje. Wygląda tak.
Powinienem zadzwonić do firmy, że jutro mam urlop, bo muszę się wyspać.
<laughs> Dzisiaj Adam był w Aldiku i kupił, zobaczcie, tu deskorolkę taką dużą.
To jest longboard, mama.
Ja, longboard. To dla Nikoli, bo Nikola miała taką małą, ale już niestety stopy jej się nie mieściły, <laughs> której nie
Różową. Różową.
Mam za duże stopy!
lubi. <laughs> Będzie jeździła, będzie szalała na niej. A że robimy takie wyprawy z rolkami, z deskorolkami, to będzie jeździła, a Waneska nadal się bawi w kartoniku.
Ja będę tutaj spać.
Tylko żebyś się nie przewróciła.
Ja chcę tutaj spać.
Chcesz spać? <laughs>
Nawet to nie jest ciasno.
Co, Beluś? Co, Beluś? Nasza pociecho. Adam przykręca.
Żeby nam się nie rozjechało.
Ale te łóżka z Ikei są super. Jesteśmy zadowoleni ogólnie.
A ta dziura to co?
To na później.
A.
Fakt, że są różne zdania. Niektórzy mówią, że Ikea to jest tandeta.
Tanie badziwie.
Tak, ale my jesteśmy z Ikei zadowoleni.
A po drugie, wam powiem tak, meble na ile się kupuje? Na całe życie?
Nie.
10 lat maksymalnie i trzeba nowe.
I wymienia się. No, dlatego my <laughs> Dlatego my preferujemy Ikeję, uwielbiamy, bo w razie czego można każdą rzecz zamieniać, wymieniać, jak się
Na zdrowie.
Tak.
popsuje, nie?
To jest plus Ikei, nie?
No. O, przesuwam, pomogę troszkę. A co tam, Waneska, z czym tak walczysz? Chcesz zejść?
To nie wiem.
To już. Nie, no co ty, spać? Nie. Chodź no. Uwaga, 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 bo Waneska leci. <laughs>
Please, mogę spać.
No co to za ciasno by tobie tam było?
Nie jest za ciasno.
Co te dzieci wymyślają?
A, śrubki.
W kartonie chcę spać, jeszcze w takim wąskim. <laughs>
Jak stamtąd wyszłaś, Waneska?
No pomogłam.
Aha.
Spadłaby inaczej. Tak, Wanesko?
Ja już myślałam.
Ja chcę tam spać.
Nie.
Ty chcesz tam spać?
Nie, spać nie, Wanesko, nie, nie.
No dobrze.
Masz łóżeczkę do spanka.
Nie.
Tak, tak.
Nie.
Ty możesz siedzieć na niej i jeździć. Będziesz Nikola będzie cię woziła na dworzu.
Zobaczcie. Zobaczcie.
No, Waneska może z przodu siedzieć, a ja będę jechała, nie? No to trzeba.
<laughs> Cieszysz się? O Jezu. Ty to jesteś, wiecznie się cieszysz. Wiecznie się cieszysz. Ojej.
Kurde, nie ma.
Brakuje mu zabawy, bo nikt nie ma czasu się bawić z Bellusiem. No co?
I po co ty nożyk?
Ej. Powolutku.
Powolutku, pomalutku tatuś idzie na piwko. Należy się.
No, dzisiaj Adaś soczku nie pije, bo jak już piwko pije, to już soczek się nie nadaje. Tak?
Już za bardzo schudłem.
<laughs>
Czekaj, Waneska.
I to jest fajne. Wczoraj zamówiłem, dzisiaj pojechałem, odebrałem.
Tak, bo Adam chciał to na sobotę odebrać, w sobotę, ale...
Ale zapomniałem, że jest 1 maja.
A dzisiaj mi się przypomniał, wczoraj rozmawialiśmy wieczorem właśnie o Adam mówi o sobocie, bo sobota taka fajna jest, bo to rano jedzie się jedzie i mało ludzi jest. <clears throat> Ale później mi się przypomniało, że w sobotę jest 1 maja i wszystko pozamykane. Adam dzisiaj zaraz zamówił i akurat dzisiaj odebrał.
Znaczy ja zobaczyłem, ale ja zobaczyłem, ile w pracy mam czasu, czy się wyrobię i spokojnie mówię, a...
I to jest bardzo fajne, nie? A dzieci mają radochę z folii, z kartonów. Najlepsza zabawka. Po co te zabawki kupować?
Nie.
Wystarczy tylko karton, folię i dzieci mają raj. <laughs>
Tamten.
A rodzice starają się kupować nie wiadomo jakie tam zabawki, te zabawki w pokoju leżą, nie bawią się, tylko takimi zabawkami.
Ja kiedyś byłem, za przeproszeniem, taki gówniarz, to się szło na placyk, rysowało się kredą trasę i się w kapsle grało.
No pamiętam. Pamiętam.
Tania zabawka. Tylko trzeba było butelki najpierw poszukać z kapslami.
Albo też pamiętam, miało się taki, nie wiem, scyzoryk i tak, i się rzucało tym scyzorykiem, nie wiem, jak to było,
Scyzoryk?
Koło się rysowało.
tak, i później jakoś na palec, tyle co pamiętam, i trzeba było jakoś odwrócić i ten scyzoryk miał jakby spaść na ten czubek, tak Adam? No tyle co tam pamiętam, wiem, że też takie właśnie było, taka moda właśnie na te scyzoryki.
No, trochę niebezpieczna zabawa.
Albo też fajnie było, pamiętam, jak za młodu szukało się takich małych szkiełek, jakiegoś kwiatka albo kamyczka ładnego, albo jakiegoś ładnego listka. Wykupywało się taki dołek, wkładało się kwiatka, czy listka, czy kamyczka, do tego szkiełko i lekko piaskiem się zasypywało i ten kwiatek, czy ten kamyczek był pod szkiełkiem. I takie robiliśmy takie właśnie rzeczy, super sprawa. Mieliśmy zabawę i to tak pięknie wyglądało. No, w dzisiejszych czasach tak dzieci jednak nie mają tego. Jednak nie, zmieniło się wszystko.
Nie ma tej kreatywności.
Ja pamiętam, w podchody się bawiło, w chowanego.
A teraz...
O, to były czasy, super.
Tu się też nie
Przestań gadać, ja chcę pokazać, jak się składa łóżko.
składał.
Chyba wyjdzie mi.
Czekaj.
Nikola, chodź na chwilę. Nikola.
O, prosto,
Ojej.
Nikola.
łatwo. Nikola, Waneska ci woła.
A nie w ten sposób?
Nikola.
Weź ten motyw.
Nie.
Nikola nie słyszy.
O. No i co dalej?
<laughs> Dalej nie idzie.
No. Chodź.
Jak to miało być?
Nikola, Vanessa cię prosi.
Co?
<laughs> Jako starszej siostrę.
Dobra, tak się rozkłada, to wiecie.
Co? A to zaraz będzie.
Ale nie idzie zamknąć.
No będziemy tylko spać.
<laughs> No nie, musi iść. Musisz przestudiować albo przeczytać, jak to tam jest.
Aha. No, bez instrukcji się nie da.
No, jednak ta instrukcja jest po to, żeby sprawdzić.
Tak to będzie przez...
A w tym kartonie, Adam, co jest?
No to jest nie, to są te boki.
A, te boki.
A to jest ten, ta, nie wiem, czy rogówka?
A tu, no tak, rzeczywiście, te boki. Ach, tak, rzeczywiście.
Bo jeszcze to potrzebuję.
Tak, bo my rogowo kupiliśmy.
No co ty mama myślisz, że to będzie?
Mm? Nie, to ja wiem. My ogólnie chcieliśmy taką większą.
A.
O, jest?
O!
Tada!
O, i jak? Pokaż jeszcze raz.
Brawo! Nie trzeba oklasków, dumny jestem. Ale skomplikowane było, no nie?
Pokaż jeszcze raz, bo nie nagrałam. <laughs>
Ale mnie Gabi teraz zdenerwowała. Ja tu się naprodukuję, produkuję. Nie no, to było poniżej pasa. Znów nie będziesz mnie nagrywał, bo nagrywasz Nikolę, no.
No, jestem zbyt interesująca.
Patrz! Ej!
Tak, Patrzę, patrzę, nagrywam, nagrywam.
Ja widzę, gdzie się patrzysz.
<laughs>
No ale uważaj, bo nie wiem, jak to
Chodź tutaj, Beluś. <laughs>
Tak. Tak, tak to płynnie idzie. Bo jest nowe.
Jeszcze.
Tak. Tada! I teraz z powrotem. Gabi, nagrywaj.
Nagrywam, nagrywam.
Ja muszę patrzeć, czy nagrywa. Nagrywaj. Tak. Tylko to jeszcze jest nowe. Ale...
Niewyrobione. No ale prosto, ładnie, fajnie i chodzi, cichutko.
Ojejku.
Hmm?
Dobra. Cięcie!
A Adam jeszcze do tej szafeczki, co kupiliśmy w Ikei, to właśnie takie zrobił oświetlenia. Bardzo ładnie się
Żeby Gabi lepiej widziała brud.
<laughs> lepiej się prezentują.
Musimy zobaczyć, co do czego jest, bo to...
Bo to chyba na podusz.
A, to są poduszki.
Aha.
To są poduszki.
Tu też jakiś duży chyba, nie, to jest jakiś na bok. Chociaż, a wiem na co.
To jest na to, tu.
Tam taki, tak. Mhm. I tu też jakiś duży pokrowiec jest.
Jak kobieta nagrywa, nie wiem, czy coś wy zobaczycie, no bo będziecie chyba jej tylko cycki widzieć.
Ho, ho.
Dobra, Gabi fajnie.
Adaś jak coś powie, to powie.
Na razie musimy dojść do...
Przynajmniej miała te cycki.
Ja mam chyba lepszy.
Adaś ma większy chyba.
Jaki ja dumny jestem. Jezu, nie wiem, co to będzie z tego filmu. Montaż, dobra, my dochodzimy. Tak, to już wiem do czego.
Tutaj będzie montować.
Tak, a to? Co to jest?
Chyba do tego...
Też boku.
Mhm. Tak, to jest do tego boku właśnie. To będzie montować. A, tutaj tylko tej strony nie wolno prasować.
No, jest pokazane w instrukcji nawet.
Mhm.
To jest instrukcja. Dobra.
Adam boki już będzie montował.
Ja nie wiem, czy dasz radę to przeciąć.
Dziewczyny pomagają.
Ściągnij to! Ściągnij to!
Nawet Beluś pomaga.
Ściągnij!
Wszędzie instrukcja, wszędzie instrukcja.
No jeszcze, żeby się połapać.
Jest pokazane, jak mam filtr przykleić.
<laughs> Ojejku.
No szkole.
No chyba do tego instrukcja jest niepotrzebna. Nikola już otworzyła karton z tym bokiem. Weź na chwilę, Waneska, zejdź. Zobaczymy tutaj. To się lekko otwiera. Bardzo leciutko.
Nawet siły do tego nawet nie trzeba wziąć.
Tam jeszcze są dwie poduszeczki. Też na to pokrowce są.
No.
Nawet sama umiem to otwierać. Zobaczcie.
<laughs> Tak, bo to leciutkie jest.
I to.
No.
Ale jedno ja wam powiem, jak ja bym znaleźć te wszystkie rzeczy na magazynie w Ikei, To nie wiem, żebym to wszystko znalazł.
Przynajmniej raz w życiu.
A tak to zamawiam. Po 2 godzinach wysyłają mi maila, że już jest do odbioru.
Podjeżdżasz.
I tyle. Zero stresu.
To też jest fajnie pomyślane. To gdzie będziemy trzymać pościel, że tu jest, że będzie pościel miała, nasza pościel miała wentylację.
Kratka.
I z drugiej strony tak samo. Super, że ta kołderka nie będzie się tak kisiła tutaj. Mimo wszystko, że ja to pościel na balkon wietrzę, ale ogólnie, bo w tamtym nie mieliśmy. Tam było
Gabi tamta miała 10 lat. Mniej więcej.
te podusie nowe, co kupiłam w Aldiku, akurat super też się prezentują.
A zobacz, tam to Waneska robi.
Tam jeszcze takie...
A Waneska łódkę.
No i z powrotem kartonu.
A Waneska ma zajęcie. Już późno jest.
Ja też lubiałem karton.
Już jest 8:30, późno już jest.
No czas, szykujemy się do spania.
Czas ucieka.
Nie!
O, Nikola zmęczona, padnięta jest. Bo dzisiaj miała bo Nikola dzisiaj miała długo lekcję chyba do...
<laughs> Ja wypoczęty po pracy.
Której miałaś, Nikola? Do 16, nie? W pół do o 5 w domu była.
Dlatego Amelia ze mną pojechała.
No, dlatego dzisiaj Nikola nie jechała z Adamem.
Bo na pewno
Adam też zmęczony po pracy. Dalej montuje.
Dalej jest w pracy.
<laughs> Dalej w pracy jest. No ale nic, jeszcze jutro i mamy później sobotę, niedzielę na odpoczynek. Chociaż sobota będzie trochę intensywna, bo niby ma być ładna pogoda. Tak chcemy się właśnie na wyprawę wybrać. Nie będę mówiła na razie gdzie. Też żeby wam też coś trochę pokazać.
se pojedziemy się odprężyć.
<laughs> Tak.
Nareszcie.
I super, o. To mi się podoba w Ikei. Że ściągam, piorę i zakładam i mam czyściutkie, pachnące.
Jest godzina 21. O, melduję, że zrobiłem, znaczy zbudowałem sofę. Się tak długo zastanawiam, co tu mówić. I naprawdę przepraszam, że nie odpisuję na komentarze, nie piszę wam komentarzy, ale ja ostatnio brak czasu mam. Jak wysypię komentarze, to mam przez godzinę jakiś czas i wtedy nadrabiam, ale sorki, no naprawdę sorki. Bo wiem, że powinienem częściej być aktywny na tym YouTube, ale jak się ma taką rodzinę i takich zwariowanych dzieciaków, to ciężko jest jakoś poukładać to wszystko.
Bo to brak czasu. Tak samo jak
Jeszcze tu muszę miejsce, porządek porobić po śródkach.
jeszcze mamy ten...
Chyba że ktoś chce nakrętki, to mogę oddać.
Jeszcze...
Bo mam nadmiar. Mam nadzieję, że się nie rozsypie. <laughs> Jutro się zameldujemy, jak się nam spało.
No, na pewno dobrze.
No.
Także mamy niedużo jeszcze takich filmów i nie nadążamy ich wystawiać. Jak się posypią.
A non stop mamy coś do nagrywania. Tak samo mam teraz, będę reflektory odnawiał. Też jest będzie nowy film. Ja naprawdę nie wiem.
A kiedy to wystawimy?
Ja bym musiał codziennie, jak wiadomości lecą, chyba wystawiać, bo...
No i jak? Siadamy i testujemy. Taka wielka dla naszej rodziny idealna.
I mogę spać.
Bo na tamtej kanapie nie mieściliśmy się, bo przeważnie dwie, no trzy osoby siadały. A tutaj i Adam się zmieści, i dziewczyny się zmieszczą.
I peluś!
Tylko pewnie będzie każdy się kłóci, kto w tym rogu, bo ten róg jest najwygodniejszy, bo są na nogi.
Ale można tak zrobić.
Jeszcze tylko później, że muszę zaraz podłogę umyć, bo to jakby nie było, pobrudziła się przy tym
Nie, dobra.
No, po tych kartonach kartony dają taki pyłek.
montażu. No i tutaj jeszcze tylko dywanik położymy, stolik i super. Bardzo fajnie. Te poduszki pasują, te też, tylko takie białe miałam.
To jest moje miejsce.
To jednak ich nie daję tutaj, bo nie będę pasowała. Po drugie wystarczą nam.
To moja, to moja, to moja.
Fajnie, że tak dużo poduszek tych jest.
No.
Że od końca do drugiego końca.
Do końca.
Od końca do końca. Przynajmniej Gabi nie będzie szukała poduszek już.
A Beluś <laughs> ma swoje miejsce, będzie miał tutaj.
I tutaj.
Idealnie pasuje dla niego.
Żeby nie przedłużać, nie męczymy już was, ja już też zmęczony jestem.
Kończymy. Jak już późno jest.
Późno, bo to dzisiaj jest czwartek. Człowiek pracował, rano wstał. Dobra, jak się podobało, to łapka w górę.
Łapka w górę.
Właśnie jeszcze jedno. Dawajcie te łapki, jakoś tak marnie z tymi łapkami w górę jest.
Mało jest.
Oglądalność jest, ale łapek to tam jakby tak jest, jakoś zawieje.
<laughs>
Ja ty nie mów.
No, dawajcie. No. Nawet mogą być te i w dół, aby były łapki. Mnie to tam nie oboje. Albo dawajcie, dawajcie, dobra. Nie przedłużam i pozdrawiamy.
I pozdrawiamy. Pa, pa!
I went out on a limb, but I fell down. It was my mistake. Thought that you would wait. You should know that it hurt me to leave town. I heard you found a new friend who's an old good friend of mine.